Dzisiejszy odcinek sponsoruje...
Fingers down my spine.
Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku czego? Zapytaj Beczkę, Beczkę, Beczkę. W programie, który udowadnia, że w internecie są same głupie filmiki. Za to nie ma głupich pytań, które wy zadajecie. Beczkę.
Fingers down my spine.
Beczkę. Poprzedni odcinek zobaczyło bardzo dużo internautów, ale nawet w tak wielkim gronie opinia była jednoznaczna. No to ruszajmy w ten niesamowity taniec absurdu. Zatańczysz?
Fingers down my spine.
Czy tylko ja robiłem skrzyż zjadłeś? Smakują jak pizza.
Fingers down my spine.
Ten odcinek Zapytaj Beczkę zrealizowałem we współpracy z serwisem ten kanał, jak pisał poeta, Bumcyfykyszy.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine.
Od teraz Zapytaj Beczkę będzie się składać głównie z odcinków pożegnalnych i powitalnych, w paromiesięcznych interwałach. Pierwsze sekundy filmu i już słowo, którego nie zna większość youtuberów. Ach, jak dobrze jest wrócić.